Bracia i siostry, czwarte kazanie pasyjne będzie o miłości. Bez miłości trudno jest żyć. Miłość jest jak chleb, woda, powietrze. Stąd jej brak sprawia po prostu ból. Życie marnieje, gdy miłość jest słaba, gdy choruje, przeżywa kryzys. Wartość miłości odkrywa się boleśnie wtedy, gdy zaczyna się ją tracić. Jakie choroby trapią miłość w naszych czasach? Na co chora jest nasza miłość? Jest to choroba trudna do zidentyfikowania. Wyraźne są jedynie jej objawy. Dużo słów, deklaracji, zaklęć i rzeczywistość, która im zaprzecza. Słowo miłość pada za szybko. Wypowiadane jest zbyt łatwo. Miłością nazywa się chwilę wzruszenia, niedojrzałe pragnienia, deklaracje na wyrost. Oto pierwszy problem z miłością, jaki ma współczesny człowiek. Tęskni za czymś, czego nie zna, szuka miłości tam, gdzie się jej znaleźć nie da. Złudzenie miłości to pierwsza z jej chorób. Miłość wyraża się w relacji osób. Wszystkie niedomogi relacji są niedomogami miłości. Wszystko jest po coś, coś, co nam potrzeba, nazywamy miłością. Podobnie ludzie, których mamy wokół siebie, znamy ich na tyle, na ile są nam potrzebni, a więc po coś. Młody menadżer zapytany o swych przyjaciół zaczyna ich wymieniać i po dwóch wymienionych imionach przerywa i gestem bezradności przyznaje się do porażki. Po chwili ciszy dodaje: nie mam ludzi, którzy by byli po prostu dla mnie samego. A na pytanie, jacy są ci najbliżsi znajomi, odpowiada: nie wiem. Pracujemy razem, czasem idziemy na drinka. Nie potrafię nic więcej o nich powiedzieć.
Choroba powierzchownych relacji. Cierpi miłość. Ale ta choroba drąży głębiej. W moim świecie dużej korporacji bankowej nikt mnie nie pyta, jak ja się czuję, mówi prezes. Co więcej, jeśli nawet daję znaki otoczeniu, że się źle czuję, nikt się tym nie martwi. Zaawansowana choroba uprzedmiotowienia. Wszystko po coś. Choroba druga to choroba byle jakości. Świat się spieszy, nie czeka. I dzisiejsza miłość też się spieszy. Dlatego nie może dojrzeć i relacje nie mogą wydorośleć. Nie dajemy sobie czasu, by się nauczyć miłości, by się nauczyć różnicy między bliskością i dystansem, by się nauczyć po prostu szacunku. W domu jest zazwyczaj przedpokój, salon, sypialnia i kuchnia. Do przedpokoju w zasadzie mogą wejść wszyscy. Tu załatwia się sprawy szybko i tu rozeznaje się, czy można kogoś zaprosić dalej w głąb mieszkania. Przestrzenią weryfikującą relacje międzyludzkie są pomieszczenia wewnętrzne. Jeśli ktoś jest z nami w kuchni, pije herbatę i rozmawia o wszystkim, to znaczy, że relacje są głębsze. Dostęp do ważnych miejsc mają jedynie osoby bliskie. Czy jednak dzisiaj nie dzieje się tak, że każdy albo prawie każdy jest wpuszczany do najgłębszych pomieszczeń naszego domu? Nie ma już stawiania granic. Nie rozróżnia się bliskich i mniej ważnych. Wszyscy mają dostęp do sypialni. Miłość potrzebuje czasu i dystansu. Chora jest miłość, która nie potrafi czekać. Chora jest miłość, której brakuje szacunku zrodzonego z dystansu. Ale jest jeszcze inna choroba miłości. Choroba zawłaszczania. Chce się kogoś mieć na własność. Dałam ci życie, więc należysz do mnie, mówi jedna z mam do dorastającego syna. Inwestujemy w ciebie, więc masz spełniać nasze oczekiwania. I w ten sposób wychowuje się wiecznie niedojrzałych ludzi, ofiary emocjonalnego szantażu własnych rodziców.
Nie mogą wejść w trwałe związki, nie mogą się zdecydować na pójście drogą powołania i nie mogą być na swoim. Pod pozorem gorącej rodzicielskiej miłości kryje się niekiedy ciężka choroba. A przecież nikt nie daje życia od siebie, ale jedynie przekazuje otrzymany dar. Efektem ubocznym bywa często później rozpaczliwe poszukiwanie wolności przez dorosłe i niedojrzałe dzieci. Jak to musi boleć? Wszystko dla niego poświęciłam, a on nawet mnie nie odwiedza w tym domu starców. To nie jest dom spokojnej starości, proszę księdza. To dom cierpienia z braku miłości. Tu miłość płacze najbardziej, bo nie jest kochana. Bracia i siostry, jest też ból niedokończonego zdania. Jarosław Mikołajewski w jednym z esejów Dolce Vita pisze tak. Moja mama, jak była chora, to jakoś tak zaczynała od słów: kiedy umrę, a ja, głupi, zamiast słuchać, co ma mi do powiedzenia, wołałem zniecierpliwiony: oj, mamo, co ty mówisz? Zobaczysz, że przeżyjesz nas wszystkich. A ona milkła. Zrezygnowana, jakby traciła nadzieję, że ktoś wreszcie pozwoli jej kiedyś dokończyć to zdanie, może najważniejsze zdanie w całym jej życiu. I nie wspominała już o swojej śmierci przez kilka miesięcy, aż umarła. I przez swoją głupotę nie dowiedziałem się, co mam robić, kiedy ona umrze. I nie wiem do dziś. I może dlatego to moje życie jest takie, jakie jest. Ból niedokończonego zdania. Zagadana miłość, zatrzymana w pół zdania, boli. Ilu tych, którzy chodzą po cmentarzach i składają kwiaty, palą lampki, ma właśnie wyrzuty sumienia, bo nie odpisali na list, nie poszli na spotkanie, nie oddali pieniędzy, zapomnieli o kimś, a on nagle umarł.
Śmierć uczy prawdziwej miłości bliźniego. Ludzie, którzy nie umieją kochać, to nieszczęście. To wielkie nieszczęście. To smutni ludzie. I takich nieszczęść mieszka dużo w naszych domach. Ludzi, którzy nie umieją kochać. Człowiek gubi miłość, a potem całe życie chodzi głodny. A potem dziwi się, że życie boli. Nieproszona miłość nie wejdzie. Woli odejść, niż być niechcianą. Z miłości miłość się budzi. Biedna miłość w łachmanach codzienności. Może miała rację siostra Noemi, pisząc: gdyby miłość można było kupić w sklepie z ubraniami, to wszyscy kupowaliby o kilka rozmiarów za dużą, tak, by nigdy z niej nie wyrosnąć. Poszukuję więc miłości, która nie pyta po co, nie pyta dlaczego. Szukam miłości, która nie zazdrości, nie gniewa się, która rozdaje cierpliwość. To jest na pewno rozmiar 3 razy XL. A taki trudno znaleźć, bo w nim współczesnemu człowiekowi nie do twarzy. Nie do twarzy? Właśnie tylko człowiek kochający ma piękną twarz, szczęśliwe oczy, oczy i duszę niebiańską. Takich ludzi nikt się nie boi. Co więcej, chce się przy nich być, aby się ogrzać mocą niezwykłej miłości. Miłość to wyposażenie na życie. Piękna miłość zachwyca, inspiruje, daje sens życiu. Bracia i siostry, nawet gdy kochamy, mamy niekiedy problem, by ją okazać drugiemu. To też jest choroba miłości. Czerwiec, wczesne przedpołudnie, w kwiaciarni ruch. Ludzie kupują kwiaty, ale w tym ruchu zakupów panuje klimat miłości. Kwiaty dla osób kochanych.
Stoję w kolejce i czekam na mój czas. Przede mną mężczyzna, który poprosił 30 czerwonych, pięknych róż z przybraniem. I po chwili bukiet był gotowy. Proszę pani, mówi mężczyzna zakłopotany, a może onieśmielony, może ma pani takie małe serduszko z napisem kocham cię. Niech mi pani przypnie do tej wiązanki z przodu. Nie, nie, to za małe, większe poproszę. Niech żona zobaczy, że ją kocham. Przecież to 30. rocznica ślubu, proszę pani. Ekspedientka, uśmiechając się delikatnie, mówi, ale to nie może jej pan tego tak po prostu powiedzieć? To większe poproszę. Niech pani je przypnie z przodu, aby widziała, że ją kocham. I kiedy płacił za kwiaty, dodał, niech się pani na mnie nie denerwuje. Ja nie wiem, jak jej to powiedzieć. Ale pomyślałem sobie, 30 lat kocha i nie wie, jak jej to powiedzieć. A ona czy umie czytać znaki miłości? Bezradność w wyrażaniu miłości. Czy to nie cierpienie? Pewnie dla obu stron. Kochają się i nie mówią sobie, że się kochają. Ale jest też cierpienie wiernej miłości. Wierność małżeńska. Jak ona dzisiaj jest raniona. Nawet u wielu rodzi się wątpliwość, czy wierność przyrzeczeniom małżeńskim jest jeszcze możliwa. Kilka lat temu ślubowało sobie w kościele dwoje młodych ludzi. Oczy pełne nadziei, serca gorące miłością, drżące, jakby niepewne. I te słowa: ślubuję ci miłość. I pewnego dnia Stanisław trafił do szpitala. Po operacji nie odzyskał już przytomności. I żona przez 3 miesiące przychodziła dzień w dzień do szpitala. Aż pewnego dnia dyżurny lekarz zwrócił się do niej z prośbą: niech pani oszczędza sobie siły. Ma pani przecież dzieci, życie przed sobą. I tak mu pani nic nie pomoże, przecież mąż jest nieprzytomny. Niech się pani oszczędza. Nie odezwała się słowem. Na drugi dzień przemierza miasto, aby kilka godzin posiedzieć przy mężu. Zapytałem ją: Krystyna, czy lekarz nie miał racji? Zbyła mnie milczeniem. Pozwoliłem sobie zadać jeszcze jedno pytanie. Powiedz mi, a co ty robisz przez te kilka godzin przy mężu? I po chwili ciszy powiedziała tak: wie ksiądz, Jak nikogo nie ma na sali, to biorę jego bezwładną rękę, całuję obrączkę i odmawiam na jego palcach różaniec. Jestem przy nim, bo mu kiedyś obiecałam miłość, wierność i uczciwość małżeńską aż do śmierci. A on choć nieprzytomny, przecież żyje, więc może czuje. Więc jestem przy nim. Rozumie ksiądz? Jestem przy nim. Słowo. Dane słowo aż do śmierci. Powiesz, przecież moja żona kiedyś była inną, czuła mnie, słuchała, wiedziałem, że mnie rozumie, a dziś jak obca w domu. Powiesz, kiedyś trzymała mnie za rękę i nawet pytała, jak ja się czuję, a dziś mijamy się w drzwiach. Czy można tak dalej żyć, mając takiego męża? Chyba Bóg rozumie, że mam prawo być kochaną, coś mi się wreszcie od życia należy. Ja nie mogę być ofiarą człowieka, który pije, który zdradza, który nie dba o rodzinę. Pięknym odblaskiem wierności Boga jest wierność Maryi. Krótkie słowo, fiat, wypełnia treścią przez całe życie. Maryja jest przeciwko zakłamaniu, jakie jest w świecie, który zamienia wierność w układ handlowy. Wyrażenie będę wiernym często oznacza dziś będę wierny, dopóki będę miał z tego korzyść. Dopóty, dopóki wszystko po mojej myśli. Dlaczego przestają kochać się małżonkowie? Odpowiedź, bo przestała mi się podobać. Dlaczego przestają być wierni? Bo szukają nie dobra drugiego, ale siebie. Bracia i siostry, to jest zaprzeczenie wierności. Kto chce zejść z drogi wierności, znajdzie 100 powodów, aby to uczynić. Ksiądz Janusz Pasierb pisał kiedyś: każdy, kto szuka świata dobrze zorganizowanego, sprawiedliwego, logicznego, potknie się o zwłoki Chrystusa na Golgocie. Maryja miała wiele powodów, by się wycofać z danego słowa. Przecież to po zwiastowaniu powiedziano, że jej duszę miecz przeniknie. Po 12 latach dowiedziała się, że jej syn w każdym szczególe życia należy do Ojca Niebieskiego. Zaś Golgoty zapewne w najczarniejszych myślach nie przewidywała nigdy.
Ile razy mogła powiedzieć, oszukano mnie, zwiedziono. Nie swoje jednak pragnienia stawia przed oczami, ale słowo fiat. Sami doświadczacie, jak współczesnego człowieka chce sobie podporządkować swoista dyktatura chwili. Współczesny świat nie znosi ciągłości. Nie chce pamiętać i nie chce myśleć o przyszłości. Ważna jest tylko ta chwila i to, co się da z niej wycisnąć. Ale życie jest tym, co było, tym, co jest i co będzie. Trzeba więc przemyśleć, co się przyrzekało i co mnie czeka po śmierci. Bracia i siostry, więc jak kochać miłością Jezusa? Na czym polega ta miłość, której uczy nas Bóg? Jego miłość to pokorna miłość. Pan Bóg przecież z wysokości nieba mógł dać nam wszystkie potrzebne łaski. Nie. Chciał zejść. Chciał dojść do człowieka. Tak szukał człowieka, aż sam stał się człowiekiem. Nie wystarczyło mu obdarować go, obsypać łaskami z nieba. Nie. Chciał dzielić jego los. A nawet chciał zejść niżej niż człowiek, bo ludzie nie rodzą się w stajenkach, ani nie umierają gdzieś wyrzuceni za miasto i powieszeni na szubienicy. Chciał być niżej od człowieka. Chciał, by człowiek szedł do Boga w dół, a nie do góry, żeby się człowiek go nie bał. Taka jest natura Bożej miłości. Dlatego my nie możemy iść do ludzi patrząc na nich z góry. Ty musisz zejść, odejść od swoich racji i praw. Musisz przedrzeć się przez te uprzedzenia i nie być tym wielkim w domu. Ty nie możesz czynić dobra z dystansu. Ty musisz dojść. Dojść do serca męża, dziecka, przedrzeć się przez uprzedzenia, zranienia do serca żony. Miłością się nie rozporządza. Miłość się ofiaruje. Ty musisz przejąć się dolą drugiego człowieka. Przejąć się, jeśli chcesz, aby ta miłość, która jest w tobie, była miłością Chrystusową. Ucz się miłować, bo najgorsza przegrana jest wówczas, gdy człowiek nie może kochać.
I jeszcze jednego uczy nas Chrystusowa miłość. Bóg jest pierwszy we wszystkim, także i w miłości. To On wysłał anioła Gabriela do Maryi i to On do grzeszników posłał swojego Syna. On jest zawsze aktywny. On nie czeka, że ludzie staną się doskonali. Podobnie i my. Jeśli chcemy kochać po Bożemu, musimy mieć inicjatywę miłości. To znaczy, nigdy nie możemy czekać na miłość od drugich ludzi. Nie możemy uzależniać naszej miłości od postawy, jaką spotkamy. Musimy wychodzić do ludzi, wciąż wychodzić. Wychodzić nie dlatego, czy mi się chce, czy też nie. Tu musi działać wiara. Wierzę, więc wychodzę do człowieka, bo w nim przychodzi na moje spotkanie Chrystus. Wychodzić do człowieka, bo wierzę, że w nas jest Chrystus, który chce miłować przeze mnie. I to nie może się opierać na uczuciu, bo jak będę czekał, aż będę czuł miłość, to może się nigdy nie doczekam. I nigdy nikomu nie ofiaruję miłości. Miłość to nie chwilowy nastrój, to nie jest przelotna chwila. Miłość zależy od woli. To są siły łaski, które są dane człowiekowi po to, żebyś po nie sięgnął i nimi żył, a wtedy będziesz wychodził, aby kochać. Najważniejsze jest niewidzialne dla oczu, mówił mały książę. Czy nie mówił o miłości? To ona jest niewidzialna i najważniejsza. I tylko ona czyni życie udanym. A udane życie to rozdane życie. Bracia i siostry, jest więc miłość prawdziwa i chore miłości. Beznadziejne może wydawać się to nasze wyglądanie prawdziwej miłości, gdy wokół widać, że choroby toczą miłość. A jednak jest nadzieja. Będą patrzeć na tego, którego przebodli, mówił niegdyś prorok. I to jest nasza nadzieja. Jest miłość prawdziwa, chociaż poraniona. W Jego ranach jest nasze zdrowie. W tej umęczonej na krzyżu miłości jest siła dla naszych bezsilnych miłości. Amen.